Dzień dobry kochani, witam serdecznie. Zaczynamy Fame MMA. Z racji tego, że jutro też będę gościem Fame MMA 5. Jak co galę, od pierwszej gali. Wiadomo, że wspieram. Będzie też walczyło parę osób, które znam bardzo dobrze, które lubię, którym kibicuję. Siemaneczko mojej kochanej YouTube. Widzę, że powiadomień za dużo osób nie dostało. Jestem ciekaw, czy widzicie chociaż plamkę, że streamuję, dlatego ten YouTube mnie strasznie wkurwia, bo podejrzewam, że Dlaczego? Bo też mam tutaj, wiecie, jak ktoś dał suba, chce mnie śledzić, także no odpaliłem tego streama. Gaming robię na Facebooku. No Facebook przyszedł ze wsparciem, gdyby nie Facebook, to bym pewnie musiał dzisiaj jakby pracować, no bo jak wiecie, ja to robię, bo to lubię. Streamując na YouTubie czy na innych platformach, jakby nie byłem w stanie wyżyć z tego, no też trzeba płacić rachunki. Była możliwość przejścia na Facebooka, no i tą propozycję przyjąłem, dlatego streamuję gaming na Facebooku praktycznie codziennie. Jak chcecie mieć ze mną kontakt, zapraszam Was na Facebooka. Nasze streamy, linki macie poniżej. A dzisiaj sobie obstawimy, mordki moje kochane, walki Fame MMA. Powiem Wam też dzisiaj o gali, którą organizuję razem z Easym. Będzie to gala Punchdown, ale to Wam później o tym powiem. Będzie fajna gala, dzisiaj zdradziliśmy pierwszego zawodnika, będzie nim Mielonidas. Mielonidasa znacie na pewno, przyjaciel Isamu, członek ekipy Pompa Teamu, reprezentant, człowiek o niesamowicie twardej szczęce. I jak organizowaliśmy galę Punchdown, to chcieliśmy też, wiadomo, jakieś tam znane osoby, żeby też walczyły. Będzie to pierwsza w Polsce gala walki na liście. Tam trzeba mieć naprawdę twardą szczenę, bo to będzie, wiecie, 2 na 2. Losujemy rzut monetą, kto startuje. No i też może być jedno uderzenie i ktoś uśnie. 13 grudnia będzie pierwsza gala Punchdown w Poznaniu w klubie B17. Niebawem ruszy sprzedaż biletów. Także śledźcie też Punchdowna, naszą stronę, nasze sociale Punchdown Fight. Jak wpiszecie na Instagramie, Facebooku, to znajdziecie. Ja wam też, jak są, o, jest tutaj Ejsik, jak możesz, Makowski będzie tak naszym zawodnikiem, dzisiaj poszło oficjalne info. Jak możecie, moderatorzy, bardzo bym prosił wrzucać tutaj linki do Punchdowna też, żeby się też mordy o tym wiedzieli. Lajkujcie, jak was mogę prosić, żeby YouTube złapał zasięgi. Dawno nie nagrywałem, za co was też przepraszam. Powiem wam tak, czasowo ostatnio nie jestem w stanie, bo organizujemy, jak wiecie, z Dzięciołem galę. Oprócz tego też lubię streamy. Ostatnio nawet nie miałem czasu na treningi i naprawdę było ciężko. I nie jestem w stanie jakby jeździć, nagrywać filmów, bo organizuję galę, oprócz tego streamuję i powiem wam, jest strasznie ciężko. Będę jakieś filmiki z FIFA wrzucał, wiadomo, jak mi się uda gdzieś znaleźć czas i ktoś gdzieś będzie w pobliżu ciekawy, z kim bym mógł jakieś Q&A nakręcić, to to zrobię. Co do gali Punchdown. Na gali Punchdown też właśnie od razu wam powiem, będzie mnóstwo znanych osób, będzie Isamu, będzie ekipa Warsaw Shore, no moi dobrzy znajomi, jakbyście chcieli ich spotkać. Gala będzie trwała gdzieś 3 godziny. Po gali od razu w tym samym miejscu jest after, gdzie wszyscy się będą bawić. Będzie grał DJ Gregory.
Nie, na pierwszej gali nie będzie można kupić pay-per-view, ale dostajemy od Was mnóstwo wiadomości, naprawdę. Zainteresowanie jest ogromne. Dzięki współpracy z wieloma firmami, które nam pomagają, bo to tak naprawdę organizujemy z Izym, jeszcze tam jeden nasz przyjaciel nam pomaga mocno. Udało nam się jakby pozyskać środki, dzięki czemu możemy tą galę zrobić. Wiem, że powinno Wam się to spodobać. Będzie to coś pierwsze w Polsce. Takie gale były gdzieś tam w Rosji czy w Stanach. One się dosyć sprawdziły. My wchodzimy na Polskę, robimy to z dużym rozmachem. Chcemy to zrobić fajnie, żebyście się też fajnie bawili, żeby Wam się podobało. I będzie to taka gala, że jeszcze w żadnym kraju takiej gali nie było. Będzie mnóstwo znanych osób, portale plotkarskie, piękne samochody, piękne kobiety będziecie mogli tam zobaczyć, dobrze się pobawić. Bilety też nie będą drogie. Także ten, a jest, Nitruś jest? Nitruś, pozdrawiam Nitruś. Nitruś też będzie naszym gościem, VIP-em specjalnym. Także pozdrawiam, jeżeli jest tu Nitro, bo widzę, tak się zagadałem, że nawet nie widziałem, czy Nitro coś pisał. Jak jesteś Nitruś, to pozdrawiam serdecznie, mordeczko. Także jeden z reprezentantów Pompa Teamu będzie u nas walczył. Będzie to w formie turnieju, 16 zawodników i wiecie, 1/8 finału, pach, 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 będzie sędzia, który decyduje, wiadomo, jak ktoś dostanie strzał, że go aż zamroczy, no to przegrywa. Jak będzie taki, wiecie, niby pojedynek wyrównany, no to sędzia będzie patrzył, kto jakby mocniej oberwał i tego będzie decydował. Jeżeli będzie taki wyrównany pojedynek, to będą dodatkowe uderzenia. Będzie to w formie turnieju, będzie 16 zawodników, czyli najpierw startuje 8 starć, później ćwierćfinał, półfinał i finał. Kupiłem koda, Michał? Nie, jeszcze nie kupiłem koda. No to dobra, mordy, to lecimy z Fame MMA, obstawiamy. Pierwsza walka, Hasi kontra Olek. Z tego, co się orientowałem, byłem też na konferencjach. Olek był w Big Brotherze, on jest bokserem. Hasi, jak wiem, jest karateką. Coś tam, no walczył też z Wiewiórem, w parterze miał ciężko, ale myślę, że Hasi... Powiem wam tak, nie znam Olega, ale wiem, że no Hasi w stójce tam daje radę naprawdę, potrafi się bić. I tutaj, jeżeli miałbym postawić pieniądze, to postawiłbym chyba na Hasiego. Z taką niedużą przewagą, jeżeli miałbym stawiać, to bym postawił na Hasiego. Dajcie mi tylko sekundkę, idę, siusiu, zaraz jestem.
Także moje YouTube, drogie, już jestem. Jakbym miał stawiać siano, to bym postawił, mówię, bardziej chyba na Hasiego. Tak bym dał 55-60% na Hasiego do 40%. No o Olgu nic nie wiemy. Jeżeli jest dobry bokser, no tutaj ta walka się na pewno rozegra według mnie w stójce. Do parteru raczej nie będą schodzili. Kasti Krycha. I powiem wam, to będzie bardzo fajna walka, według mnie, bo obydwoje trenują, potrafią się bić. Kasti, do Kastiego nic nie mam, bardzo sympatyczny naprawdę i no Kasti też potrafi zaskoczyć, ma twardą głowę. W tej walce no będę Krycha nasz ankosowy, raczej, że też trenuję z Krychą, lubię go i znam go dużo dłużej na pewno i dużo lepiej niż Kastiego. Będę za Krychą. Krycha też naprawdę wam powiem, też z nim trenowałem parę razy. I Krycha naprawdę, ja tam zacząłem kiedyś w kwietniu, on już rok wtedy trenował i technicznie naprawdę mnie tam robił mnie. No wiadomo, że jest, wiecie, chudszy, mniejszy, to zawsze będzie zwinniejszy, ale no Krycha wiem, że naprawdę daje radę, nie? Ciężko trenował. Kolejna walka. Ewelona kontra Esmeralda. No tutaj komu kibicuję, no to właśnie nie muszę wam mówić. I tu na pewno bym, jakbym miał stawiać też pieniądze. Tu Krycha Kasti wam powiem, no jakbym miał też stawiać kasę, to 55-60% na Krychę, resztę na Kastiego, ale mówię, tu może się wszystko zdarzyć. Kasti też co nie da, tanio skóry nie sprzeda. Jest zawzięty, ma chłopak jaja i charakter, za to szanuję. No mówię, jeśli Ewelona Esmeralda, no tam Ewelona, to tam całym sercem jestem za Ewelonką, bo jest moją dobrą koleżanką i będę jej kibicował i Ewelonę przygotowuje Marcin Zombie, którego też bardzo lubię, <laughs> bo Zombie zawsze lubię jego wywiady oglądać, jest jajcarz. I no jest świetnym zawodnikiem, także Ewelona wiem, że ona, wiecie, Ewelona ma charakter i Ewelonka na pewno ten... O, siema! Cześć Meduska, pozdrawiam mordeczko kochana. Pozdro, pozdro, pozdrów Karola, jak z nim siedzisz, bo widziałem jakieś zdjęcia na Insta wrzucaliście. Tutaj całym sercem jestem za Eweloną i na nią bym stawiał. Esmeralda mi się wydaje, że będzie się obijać. Widziałem jej walkę z Martą, no to nic nie pokazała. Tak naprawdę jeżeli się tam obija, wiem, że Ewelona ciężko trenuje, bo ona akurat, Ewelona jeżeli się na coś weźmie, ma charakter, że się przygotuje. Myślę, że tutaj Ewelona wygra.
Malczyński, Olejnik. Ostatnio właśnie jak byłem na konferencji, miałem okazję braci Malczyńskich poznać i powiem wam, właśnie się śmiałem, bo ja mam ile? Prawie 1,88 m, 9 i chłopaków Dawida i Marcina miałem okazję poznać, bardzo sympatyczni i w tym starciu tutaj będę, no tutaj Dawid ma dużo większe szanse, Olejnik, tak widziałem te jego techniki, nie wiem, czy to robili do beki, czy on się naprawdę starał, ale no z tym kopnięciami to jeszcze dużo mu brakuje. No Dawida walki widziałem, myślę, że tutaj też warunki fizyczne, a nie, warunki fizyczne nie są aż tak zróżnicowane, no jest trochę tam Dawid wyższy, ale Dawid już ma doświadczenie, już to wszystko przerabiał. Myślę, tutaj bym, jak miał stawiać pieniądze, to zdecydowanie na Dawida. Tu jest kolejna walka. <laughs> Jedna z których, wiecie, jedna z których najbardziej czekamy. Isamu Rafonix. No, jak wiecie, z Rafonixem oczywiście tam już po tych wszystkich naszych dramach gdzieś tam też się widzieliśmy, tam normalnie się zachował, mnie przeprosił, także jakby nasz topór wojenny jest zakopany, ale wiadomo, jakiś tam niesmak pozostanie, ale no Isamu jest moim ziomkiem, moim kolegą. Isamu też kiedyś trenował zapasy. Wiem, że ciężko zapierdala, bo to już wam powiem, to już nie jest tam lekko, tylko ciężko zapierdala i wiem, no doświadczenie już też ma jakieś. Rafon na pewno nie będzie się bał, będzie szedł do przodu, to też ma taki charakter, ale no Isamu tutaj doświadczenie i lata treningów, ja wam powiem, no Isamu myślę, że nie będzie miał podjazdu i ta walka, podejrzewam, że się skończy w pierwszej rundzie. I tutaj no jakbym miał stawiać pieniądze, to stawiałbym na Isamu. Kolejna walka. Mini Mike kontra Lord Kruszwil. I tu wam powiem, siemaneczko Zabi, cześć mordko. Meduska, tak, Meduska zobaczycie. Mordeczka nasza. Rozwijaj się, młody. Rozwijaj się. Masz świetnych, wiesz, mentorów. Karol, świetny fachowiec. Waga ciężka, ja kocham wagę ciężką. Czy to boks, czy jakikolwiek sport. Sam w tej wadze jestem, więc... A Karola akurat Bedorfa widziałem też jego treningi i Karol naprawdę, wam powiem, ja pierdolę. Wacie, teraz wam tak nawina a propos wagi ciężkiej. Ja ważę jakieś 105 kilo, nie? I mam prawie 1,90 m wzrostu, ale Karol jest mojego dziś wzrostu, może ciutkę niższy, tam centymetr dwa, ale to jest tam minimalna różnica. Ale wyobraźcie sobie, że ja mam 105 kilo gdzieś tam zrobione na siłowni jakiejś takiej masy, wiecie, kurwa, nabitej. A Karol ma, nie wiem ile on waży, ze 115 albo 120 kilo, jest naprawdę ogromny, bo w barach jest z natury po prostu koń. Jeszcze sobie wyobraźcie, że jest wielkim koniem, wybieganym, jeszcze do tego się tak bije, że mi to zawsze, jak kiedyś się śmialiśmy, po treningu wszedłem i też siedział Longer, bo to jest też mój dobry kolega Michał Andryszak i Damian Kawecki. Damian też jest świetnym zawodnikiem, też chyba waga ciężka.
I właśnie się śmialiśmy, że ja tak naprawdę na sparingach jakbym poszedł, bo ja w amatorskiej grupie trenuję w Ankosie, do zawodowców to tam wiadomo nie mam podjazdu, laliby mnie jak śmiecia zwykłego. I tak mnie na amatorskiej leją, bo tam trenuję wiadomo z lepszymi od siebie, co 8-10 lat się biją, nie? Ale ja wam powiem, jak ja widzę, uwielbiam patrzeć, jak wchodzę do Ankosu i jak na przykład Michał Andryszak właśnie z tym Damianem czy z Głuchym robią sobie gdzieś coś pod ścianą i wyobraźcie sobie Longera, który ma ponad 2 metry wzrostu, waży prawie, on ma chyba teraz ze 125 kilo. No to jest naprawdę potwór, nie? On jest z natury po prostu wielkim koniem. Jak oni walczą, nie? To jest coś pięknego to zobaczyć na żywo, nie? Powiem wam, to jest niesamowite, jak takie dwa wielkie konie. Ja zawsze lubiłem wagę ciężką i to jest szok. Dobra, lecimy teraz tak. Mini Mike kontra Kruszwil. Ja tutaj ostatnio Marka wam powiem, poznałem na konferencji, właśnie nawet sam do mnie podszedł. Byłem na dworze, bo robiłem zdjęcia tam, wiadomo, z młodzieżą, która gdzieś tam koło stadionu się kręciła, próbowała wyłapać wszystkich. Szedłem z Oliwką, właśnie to też było mega miłe, cała gromada tam, wiecie, no młodzieży tam, nie wiem ile mi, ponadście lat. Podbiegli sobie, zrobili fotę i akurat Mara stał, bo on sobie wtedy głowę na czerwono pofarbował. I właśnie zawsze się zastanawiałem, wam powiem, to mi śmieszyło, czy on tak naprawdę prywatnie jest taki sam, czy po prostu przed kamerą jest inny i robi ten swój scenariusz, sobie gra, nie? Słuchajcie tego i tak właśnie, bo taki chciałem go nawet kiedyś zapytać, bo jestem zawsze szczery i chciałem go zapytać, Marek, ty jesteś taki naprawdę, czy wiecie, czy taki przyjebany jak przed kamerą, nie? Ale Marek jest naprawdę prywatnie sympatyczny, podszedł, właśnie sobie pogadaliśmy, to właśnie bardzo miło mnie zaskoczył, ale no mówię, ja znam Mini Majka, bardzo go lubię, jest mega pozytywna morda. Tutaj no przewaga fizyczna to w ogóle, to wiecie, to nie ma podjazdu, ale ja wierzę w Mini Majka, będę mu kibicował w tej walce, bo go po prostu lubię, ma jaja i Mike wiem, że ciężko przepracował okres, ale no Kruszwil też tam miał pewnie trenerów, jeżeli ma takie umiejętności jak pozują na filmach, a myślę, że to jest ściema, że Marek gdzieś tam trenował, jak go jeszcze Kubańczyk przygotowywał trochę ze stójki, bo Kubańczyk tą stójkę ma dobrą, można powiedzieć, świetnie kopie, co widzieliśmy w walce z Boxdalem. Low kickami no, zajechał nogę Boxdalowi i ja wiem, co to są takie potężne low kicki, bo też to przerabiam, jak trenuję z Pakolem, który waży 70 kg i uwierzcie mi, jak on kopie, to tak jakby wam, kurwa, za przeproszeniem, nożem ktoś girę ciął, nie? Ja wolę się kopać ze 100 kilowcami, bo te uderzenia są i czuć to, ale taki chudy, jak dobrze technicznie kopnie, taki, wiecie, i dobrze to wejdzie, to jest tak jakby ciął giry, nie? To jest taki ból. I tu Maras przewaga wzrostu zasięgu, jeżeli będzie trzymał Minimajka na dystans, go obijał cały czas kopami, wiem, że nie będzie mógł kopać na głowę, no to tą walkę może wygrać, ale Minimajk myślę, że jest też przygotowany, gdzieś tam uda mu się jakoś, nie wiem, wejść, tylko w nogi będzie mu ciężko wejść, żeby te nogi złączyć, wiecie, żeby go przewrócić. No będę kibicował Minimajkowi na pewno.
Tutaj walka Malczyński Adbuster i to wam powiem, jeśli chodzi o walki, tutaj jeśli chodzi o poziom sportowy, to będzie jedna z walk chyba o najwyższym poziomie sportowym. Wiem, że Marcin kilka lat dobrych trenował brazylijskie i cały czas gdzieś tam się kula, więc parter ma na pewno doskonały. Marek, czyli Adbuster, no on też trenował w Ankosie, ostatnio go nie widziałem, ale Marek też tam ma jakieś swoje sprawy, ale wiem, że przygotowywał go jeden z naszych trenerów, prekursor BJJ w Polsce, czyli nasz Karol Matuszczak, wspaniały trener. Pozdrawiam, trenerze Karolu, jak mnie oglądasz. I no tutaj będę kibicował, będę sercem za Adbusterem, bo też go znam trochę lepiej, dłużej i no jest z jednego klubu. Do Marcina oczywiście nic nie mam, bardzo sympatyczny i mówię, to będzie zajebista walka. Jakbym miał stawiać pieniądze, to wam powiem, chyba na tą walkę bym nie obstawiał, bo tu jest pół na pół bym dał. I no jakbym miał stawiać siano, to wam powiem, tą walkę bym chyba sobie ominął, bo tutaj tu się naprawdę może zdarzyć wszystko, obydwoje mają dobry parter. No u nas Ankos wiadomo słynie z parteru, z zapasów. Malczyński wiem, że tam ma jakieś purpury, czy tam nawet lepsze pasy w brazylijskim, więc na pewno jest kocurem. I to będzie świetna walka. Jeśli chodzi o poziom sportowy, czy się rozegra w parterze, w stójce, nie mam pojęcia i nie wiem. Amino, wiesz co, nie wiem, właśnie może kiedyś obstawię, wiesz, bo dużo mi się tych walk sprawdzało, chociaż ostatnio mi nie wyszły, było dużo niespodzianek. I teraz tak, ostatnia walka, main event, Modus BGC, Marcin Najman. No więc tak, powiem wam szczerze, no Marcin, nie każdy go musi kochać, ale to jest były zawodowiec. Te walki naprawdę stoczył też z dobrymi zawodnikami, wiadomo, że tam no, zrobił wokół siebie dużo kontrowersji, ale Marcin no, bił się z zawodowcami, jest byłym zawodowcem, na pewno ma świetny boks. Nie sądzę, żeby Bonus, mimo tej ciężkiej pracy, na pewno zrobił ogromny progres, ale nie wiem, czy to będzie wystarczający progres, żeby pokonać Najmana. Jeżeli Najman chociaż dobrze trenował, jeśli chodzi o zapasy, ucieczkę od wejścia w nóg czy obalenia, bo on jest dobrym bokserem, w stójce na pewno wygra, to tam w ogóle Bonus nie ma szans, jeśli chodzi o boks, bo tu są jednak lata doświadczenia stoczone w tych walk, trochę też Najman stoczy, wiadomo, chyba że kogoś kontuzja chwyci, ale jeżeli Bonus go nie będzie w stanie przewrócić, to nie ma szans wygrać walki. I mi się wydaje, że tutaj Bonus się może podpalić, będzie chciał się pokazać i no i Najman, stary lis, może na to czekać i go szybko zgasi. No Najman jest emeryt, no słuchajcie, on ma Już ile? 40 lat, ja wam powiem po sobie, bo ja tam sporty trenuję dla siebie, ale no trenowałem ciężko i przez ileś tam lat. Trenuję 19 lat cały czas. Od paru lat wiadomo, że się trochę obijam, już te treningi nie są takie na pełen gwizdek jak kiedyś były, bo już niestety zdrowie mi nie pozwala. I ja już czuję w wieku 35 lat, czuję się zajechany, bo już non stop mnie łapią kontuzje. Jak teraz wróciłem po nastu latach przerwy na matę, no to wychodziły miliony kontuzji, mam zwyrodnienia gdzieś tam w łokciach, porozwalane barki, pachwinę naderwaną. I wam powiem, no już w tym wieku trzeba naprawdę uważać, bo to już tak naprawdę się karierę sportową kończy. Tak jak Najman powiedział, on karierę sportową skończył, on po prostu, wiecie, ma jakąś tam medialność, zdobył kontrowersję i każdy by chciał jego walkę zobaczyć tak naprawdę. Ja do Marcina osobiście prywatnie nic nie mam i myślę, że Marcin, jakbym miał stawiać siano, to bym na pewno postawił na Marcina, ale mówię, no bonus jest bonus, jest pozytywną postacią i wiecie, a kiedy ja nie wiem, a raz nie mam pojęcia. Mnie nie chcą, za mały fame mam. A teraz mordy wam pokażę. Ue, co zrobiłem. Ty, no dobra. To jest nasza strona. No, dokładnie, Heniu. Ja też tak uważam. Także, no, Najman możemy, mówię, gadać, ale on się bił się naprawdę z dobrymi zawodnikami. Czy z Przemek Saleta. Przemek Saleta mistrz świata w kickboxingu przez wiele lat. Także to nie jest jakieś, wiecie. Ja widzisz, Rafas? <laughs> Jasne, Maciek Wójcik, dawaj. No widzisz, Benzyniak, może mnie nauczysz. Nie, ja już mam, mówię ci, zajechane ciało. FIFA działa już? Rafas niestety nie działa. Niebawem rusza też casting, jak ktoś z was by chciał wystartować, będzie pula 10 tysięcy złotych nagród. Tu wbijajcie na stronę, tu mamy naszych VIP-ów, oczywiście to nie są wszyscy. Co będziecie odświeżać stronę, będzie się ktoś nowy pojawiał. Będą takie osoby jak Krzychu Chudecki, jak ktoś się interesuje boksem, Krzycha musi znać. Jego brat był sparring partnerem też Floyda Mayweathera, Dawid Cox, Jerzy Janowicz, Stevie, WG. WG bardzo chciał przyjechać, ale oni mają Fame UK i do końca nie wiem, czy będzie. Mielonidas, nasz zawodnik. Bejocik ma wpaść, Isamu, Meduska, Mergani, Don Casio, Ewelona, Eliska, Mała Ania, Pasza, Mahon. Gdzie jest Mahonek? Nie ma Mahona. Muszę odświeżyć, czekajcie. Pyk.
Ta, Netruś, co do tego. No co do walki, no Trypson jest naprawdę dobry, nie? To tam każdy może zagadać, ale ja znam Trypsiaka i on naprawdę już kupę lat ciężko trenuje. I wiecie, nie wiem, jak dostanę propozycję benzyniak, może kiedyś zawalczę. Mordki, jak ktoś chce na Punchdowna, 13 grudnia, wbijajcie na sociale, będzie to walka na liście, pierwsza w Polsce. To jest mój pierwszy wywiad też wrzucony, który ostatnio udzieliłem dla... Jak oni są? Flash News. <laughs> Najlepsze liście to kobiety sprzedają. No tak jest, Heniu, jak masz wrócić o 10, a wracasz o 4 nad ranem, nie? O, będzie też Neo. Neo będziecie mogli spotkać. Nitra. O, tu się otworzyło. Pedro. Mini Mike też wleci. Powiedział z chęcią. Z Mini Mike'iem się pewnie wszyscy zgadzam. Trypsiak. No cała ekipa WS. Czyli moi tacy najbliżsi ziomale, których podzwoniłem po tą listę VIP też tam mamy w pewien sposób ograniczoną, no bo żebyśmy po prostu pomieścili wszystkich. A do sprzedaży będzie bodajże tylko 600 biletów, także nie będzie dużo. Gala 13 grudnia w Poznaniu, w stadionie, w klubie B17. Także wbijajcie. Oprócz gali samej oczywiście jest od razu po afterparty, to wszystko jest połączone. W międzyczasie będzie przygrywał DJ Gregory, także na pewno się fajnie pobawimy. I na stadion Klub B17 13 grudnia, zapamiętajcie, pierwsza walka na liście. Dołączajcie do wydarzenia, a raz jak cię mogę prosić, powrzucaj linki do Instagrama, Facebooka i do wydarzenia. Meduza kontra Kubańczyk. Tej powiem ci, no Netruś, to byłaby zajebista walka, bo Meduzka dobry parterowiec, Kubańczyk tam Stójkowicz, dobrze umie kopać. Także mordeczki kochane, także wbijajcie na sociale Punchdowna. Ja będę uciekał. Zapraszam was też na mojego Facebooka. Za chwilę pogramy w giereczki, PUBG'ka, jak za starych czasów. Ja nie ukrywam, dzisiaj jestem strany trochę, bo od 8 rano z bratem i z dwoma kolegami nam pomagali. Wycinaliśmy 14 drzew, które miałem na działce, musiałem je wyciąć, bo przez te wichury ostatnie tam się niektóre powyginały i się baliśmy, że się zawalam na warsztat albo na dom. Jedno już żeśmy kiedyś wycięli, bo już się tam przechyliło.
User joined your channel.
No i musieliśmy powycinać, także od rana 14 drzew pociąłem, porąbałem, poprzerzucałem, jestem też zatarty, ale serdecznie zapraszam na Facebooka, pogramy w giereczki. Będzie transmisja na żywo, Grzelu, z Punchdowna nie będzie transmisji na żywo z pierwszej gali. Jest ogromne zainteresowanie, dostajemy mnóstwo wiadomości i będziemy myśleli, żeby od drugiej gali już zrobić transmisję live. Nie wiem, czy podobałby wam się system pay-per-view? Siemanko Dominik.
Jak chcielibyście zobaczyć na żywo, jak się leją po pyskach? Bo tu wam powiem, też będą nokauty i to niezłe, nie? Maciej Wójcik, czekaj, przewijam czat, Maćku. O Jezus. Można już bilety kupić? Tigol nie, bilety ruszą na początku listopada sprzedaż. Śledźcie moje sociale, sociale Punchdowna, będziemy informować. Mówię, jest tylko 600 biletów, także zainteresowanie jest ogromne, zwłaszcza mediów. Powiem wam tak, ta gala to będzie coś zupełnie innego, to będzie coś nowego w Polsce. Zobaczycie tam naprawdę, będzie wow. O, powiem wam tak, włożyliśmy w to mnóstwo serca, pracy. Też mamy wsparcie dużych firm. Zobaczycie tam na pewno piękne samochody, piękne kobiety, <laughs> piękną, zajebistą muzykę, będziecie się zajebiście bawić i do tego jeszcze będzie event. Pierwsze bilety będą w sprzedaży, myślę za 49 zł.
Dobre, nie?
Także mordki, wbijajcie za chwilę na Facebooka, widzimy się na Facebooku. Ja będę uciekał, wrzucę wam jeszcze tylko linka. Pyk i gramy PUBG. Wbijać na Face'a, lajkować fanpage, obserwować, zaraz się widzimy na fejsie. Heja!